Te resentymenty w Bielsku to na poważnie? Odzyskanie województwa, utraconego dobra, właśnie ta walka o sprawiedliwość. I co najważniejsze być może w tej historii, 5 lat. 5 lat radni w Bielsku dali sobie na to, żeby doprowadzić do przywrócenia wojewody i marszałka w Bielsku Białej.
Nie wiem, czy to się ziści, bo tak jak mówię, nie pierwsza to próba i też wchodząc tam w pewne korelacje, to pytanie jest o Bielsko i pytanie o Białą. Na pewno Bielsku bliżej do Śląska czy do województwa śląskiego, aniżeli Białej, bo to wynika z pewnych historycznych zaszłości. Ja przypomnę, że jeszcze 70 kilka lat temu to były dwa osobne miasta w dwóch różnych obszarach administracyjnych.
No i dwie osobne krainy też, bo tu Śląsk, tu Małopolska.
Także tak, tu Śląsk, czy nawet Śląsk austriacki, a tu Małopolska, Polska. Więc to tak, natomiast no gdzieś to tam odżywa, z drugiej strony może i fajnie, że mieszkańcy gdzieś tam czują tą dumę. Przypomnę, że przecież Bielsko-Biała było swego czasu, podobnie jak i Częstochowa.
Było oczywiście, panie prezydencie, ale to jeżeli ktokolwiek potrzebuje takiej deklaracji, 5 lat jest to absolutnie nierealne, żeby coś takiego się wydarzyło.
Ale oczywiście, że tak. Gdyby pan mnie spytał, co...
Ale radni głosują jednogłośnie za czymś takim.
No ale no, radni mają prawo, no radni są wybierani przez mieszkańców, radni mają prawo zadecydować, przecież my im nie narzucamy ich woli. Gdybyśmy na szali, gdyby pan mnie spytał, co ja miał na szali położone ESK i województwo, wybieram oczywiście ESK.